Harry pod sądowym ostrzałem. Czy fundusze Invictus Games sfinansowały luksusowy wizerunek Meghan Markle? Cisza na sali sądowej została przerwana hukiem dowodów. Tajne faktury, oskarżenia o defraudację milionów, łzy paraolimpijki i szok przewodniczącego fundacji, książę Harry zmierzył się z najcięższym oskarżeniem w swojej publicznej karierze. Czy 30 milionów dolarów przeznaczonych dla rannych weteranów trafiło do stylistów Meghan Markle? Przewodniczący Invictus Games, Don Lindsay, przedstawił miażdżące dokumenty, z których wynika, że pieniądze zamiast na sprzęt ortopedyczny czy psychoterapię trafiały na Narrative Control i Event Styling dla księżnej Sussex. To już nie jest kryzys wizerunkowy. To próba zaufania wobec całego projektu, który miał dawać nadzieję, a nie budować markę medialną. Świat patrzy i pyta, czy książę Harry nadużył świętości własnej misji? Harry w ogniu pytań, przewodniczący IG Don Lindsay miażdży go w sądzie za rzekome rozdwojenie 30 milionów dolarów. Przywitajcie serdecznie mojego niezwykłego męża, księcia Harry'ego, księcia Sussex. Czy naprawdę doszło do eksplozji jego emocji na sali sądowej, gdy niespodziewanie zaprezentowano mu tajne faktury opłacone z funduszu dla weteranów, faktury dotyczące osobistych stylistów Meghan Markle? W zapełnionej po brzegi sali sędziowskiej przewodniczący Fundacji Invictus Games, Don Lindsay, przedstawił dokumenty, które media określają jako miażdżące setki stron rachunków, zdaniem oskarżycieli, dowodów na to, że część z 30 milionów dolarów przekazanych na pomoc rannym żołnierzom trafiła do agencji brandingowych i stylistów pracujących wyłącznie dla Meghan Markle. Gdy ukazały się pierwsze pergaminowe faktury, na których widniały hasła typu „Warsztat wizerunkowy Meghan Markle” czy „Sesja stylizacyjna, pełna widoczność medialna”, w oczach uczestników rozprawy pojawiło się niedowierzanie.
Uderzenie prosto w serce sprawy, co zaczęło się jako rutynowe przesłuchanie dotyczące nadzoru nad finansami organizacji, przerodziło się w skandal, który wstrząsnął fundamentami zaufania wobec pary Sussexów. Przebieg rozprawy śledzony był przez rzesze dziennikarzy, a na korytarzach przed budynkiem wymieniano szeptem pytania, kto zaakceptował te wydatki? Jak do tego doszło? Korzenie Invictus Games, fundacja, której twarzą jest Harry, od samego początku była dla niego czymś więcej niż kolejnym królewskim zadaniem. Po trudnej służbie w Afganistanie i bitwie z PTSD, właśnie wśród weteranów znalazł nowe powołanie. W 2014 roku w Londynie powstały Invictus Games, międzynarodowe igrzyska sportowe dla poszkodowanych przez wojnę żołnierzy, symbol niezłomności i nadziei. Projektem osobiście zaangażował się książę, odwiedzając szpitale i ośrodki rehabilitacyjne, przekonując się, że sport potrafi leczyć duszę. Wejście Meghan i pierwsze zgrzyty, gdy w 2018 roku na oficjalnych uroczystościach pojawiła się Meghan Markle, wprowadzona w ramy brytyjskiej rodziny królewskiej jako świeża energia i hollywoodzka pewność siebie, nikt nie przewidział, że ta współpraca z czasem stanie się źródłem konfliktu. Początkowo jej charyzma i zainteresowanie losem weteranów zostały przyjęte z entuzjazmem. Meghan przemawiała na konferencjach, obejmowała żołnierzy, żegnając ich z czułością, a zdjęcia tego spotkania obiegały świat. Jednak już pierwsze rachunki za stylistów zgłoszone pod budżet igrzysk wzbudziły wątpienie, czy wynagrodzenia dla designerów i agencji brandingowych nie odbiegają od misji wspierania rannych żołnierzy? Don Lindsay, strażnik misji, przewodniczący Fundacji Invictus, Don Lindsay, znany ze swojej rzetelności i lojalności wobec weteranów, przez lata znosił milczeniem kolejne niejasności w dokumentach.
Dopiero teraz, gdy kontrola wykazała, że ponad 2,4 miliona dolarów zostało przekierowane do firm wizerunkowych związanych z teamem Meghan, zdecydował się wystąpić przed sądem. Nigdy nie mieliśmy służyć czyjejś marce osobistej, podkreślał z żalem, dowody jak grom z jasnego nieba. Podczas rozprawy zaprezentowano m.in. faktury na kwotę 260 tysięcy dolarów wystawione przez kalifornijską agencję Altia Vision Group za Panel Readiness Coordination i Optical Posture Sessions dla Meghan. Umowy z firmą Global Narrative Works, która pobierała niemal 300 tysięcy dolarów za usługi Narrative Control, jednocześnie obsługując Archewell Media Sussexa. Rachunki za stylizację garderoby Meghan, księgowane jako Executive Coordination czy Event Readiness Services, w tym koszty bezpieczeństwa stylisty. Prezenterzy mediów społecznościowych wykazali, że nawet fotografie z igrzysk, które powinny być własnością fundacji, trafiły do archiwum Archewell, co wzbudziło pytania o prawo do wizerunku weteranów. Wewnętrzny alarm i głosy whistleblowerów, nie wszyscy jednak milczeli. Już od 2019 roku pracownicy fundacji zgłaszali anonimowo niepokojące dysproporcje, rezygnację z kluczowych wydatków na rehabilitację czy opiekę psychologiczną, podczas gdy faktury za usługi związane z Media Alignment rosły w zatrważającym tempie. W końcu whistleblower o pseudonimie Michael stanął przed zespołem nadzorczym z zapisem, że fundusze na sprzęt ortopedyczny zostały skierowane na Emergency Grooming Package dla ekipy Meghan. Emocjonalny bilans strat. Na liście strat znalazły się nie tylko pieniądze, ale i zaufanie weteranów, którzy czuli, że ich historie i potrzeby zostały wykorzystane jako scenografia dla czyjegoś wizerunku. Jedna z uczestniczek rozprawy, była paraolimpijka Invictus, łamiącym się głosem powiedziała: Zaufaliśmy, że tu chodzi o nasze życie po służbie. A teraz poczuliśmy się jak rekwizyty.
Pytanie o przyszłość. Postępowanie sądowe trwa nadal, a dokumenty ujawniają kolejne rozbieżności i dowody świadczące o systemowym zaniedbaniu. Czy Fundacja Invictus odzyska swoją pierwotną misję? Czy Harry wykaraska się z kryzysu, a Meghan oczyści swoje imię? I wreszcie, czy świat ponownie zaufa idei, która miała być wyrazem solidarności z tymi, którzy oddali wszystko? Jedno jest pewne, gdy pieniądze zamiast na sprzęt rehabilitacyjny trafiają na sesje stylizacyjne, a priorytety się rozmywają, prawdziwa wartość misji zostaje wystawiona na najcięższą próbę.